Bardzo się cieszę w ogóle, że Was widzę. Spędziłam z Wami miesiąc. Powiedzcie, jak Wy się w ogóle czujecie po wyjściu z willi?
Czujemy się bardzo dobrze po wyjściu z willi. No, brakuje nam, wiadomo, słońca, basenu, tego klimatu, no ale co, no wracamy do rzeczywistości.
Mhm.
Tak, zgadza się. Tam jednak to przywiązanie do tego miejsca, przyzwyczajenie do jakiegoś tam po prostu tego czasu spędzonego w tym miejscu z tymi ludźmi, no to było specyficzne doznanie, także teraz ten powrót tutaj do Polski też był nietypowy i trzeba się przystosować do tych warunków, które tutaj już nas zostały.
A czemu powrót do Polski był nietypowy? Masz na myśli szalejącą pandemię, czy z innych względów?
Nie, bardziej chodzi mi, że tak długi okres czasu nie było mnie tutaj gdzieś na miejscu, jakiś w ostatnich latach po prostu nie zdarzało mi się gdzieś na tak długi okres czasu wybywać, także po prostu powrót i teraz ogarnięcie takich tutaj przyziemnych spraw na miejscu jest no, specyficzny dla mnie.
Mhm. Słuchajcie, kilka dni temu napisaliście na Instagramie, że zamierzacie budować uczucie, które zrodziło się między wami w programie. Jak to teraz między wami jest? Jesteście parą, można już mówić o miłości?
Tak, jesteśmy parą. No jak to para ma, <laughs> ludzie mają między sobą uczucia, więc można już powolutku mówić o miłości.
Tak, ale tak jak tutaj dziś pisałem w swoim poście na Instagramie, że nie rzucam słów na wiatr, więc też nie chcemy jakby zbyt szybko pokazywać tych pewnych rzeczy, jakby stopniowo po prostu gdzieś tam będziemy to tutaj to nasze uczucie pielęgnować i pokazywać.
Tak.
A jakie macie w ogóle teraz plany? Kto się do kogo przeprowadza?
<laughs> Tego przeprowadza, no jeszcze to nie tak szybko, za szybko z tą przeprowadzką. No co będziemy po prostu na dniach, to będzie wychodzić co jakby tak naprawdę stęskniliśmy się za sobą, wiadomo, więc
Tak, teraz spędzamy czas wspólnie, jesteśmy tutaj u mnie w Lesznie. No zobaczymy, jak to się będzie tutaj kształtowało.
Mhm.
Naprawdę trzeba tutaj na razie te wszystkie takie bieżące sprawy ogarnąć, unormować i wtedy będziemy wiedzieli, w jakim kierunku możemy zmierzać. No ja nie ukrywam, że tutaj dziś w Lesznie po prostu mam, mocno jestem zakorzeniony, że tak to powiem. Mam jakieś takie powiązań, które sprawiają, że ciężko byłoby mi się wyprowadzić z tego Leszna. No, a co do Oliwii, no to tutaj zobaczymy po prostu, czy Leszno będzie odpowiadało, czy nie. To kwestia, tak jak mówię, dni, tygodni i wtedy gdzieś ta sytuacja się wyklaruje.
Oliwka, jako że jesteście w Lesznie, poznałaś już teściową? Były pierwsze obiadki?
<laughs> powiem tak, teraz siedzimy w salonie kosmetycznym u teściowej. <laughs>
Mhm.
No pewnie, że tak, no to jest oczywista sprawa, tak, no, wszystko ma swoje tempo i no tak, bardzo mile zostałam ugoszczona.
Okej, czyli teściowa jak z marzeń, nie jak z kawałów.
Tak.
<laughs> Super. Słuchajcie, mam do was jeszcze takie pytanie, bo wielu internautów zarzucało wam, że wasze uczucie jest nieszczere. Podobna sytuacja spotkała w poprzedniej edycji Monię i Pawła. Oni też odpadli tuż przed finałem i też nie do końca internauci wierzyli w szczerość ich uczuć. Myślicie, że z wami będzie podobnie, że tak samo jak oni będziecie jedyną parą, której uczucie przetrwa? No bo obecnie tylko oni się spotykają ze sobą nadal z pierwszej edycji.
Tak, wiemy właśnie, że Monia i Paweł jako jedyni przetrwali i podobna sytuacja właśnie co do naszej. Czy my będziemy tą jedyną parą, która tak przetrwa, zobaczymy, bo nie wiemy, kto jakie ma tam uczucia między sobą w innych parach, prawda, ale no.
Mhm.
Dla nas najważniejsze jest, że to, co jest między nami, jest szczere i tak naprawdę tutaj nie było jakiegoś sztucznego pokazywania gdzieś, że między nami jest, tylko w swoim tempie po prostu gdzieś tam się budowaliśmy, budowaliśmy to uczucie.
Mhm.
No i ja myślę, że przede wszystkim też po samym wyjściu już z programu tutaj między nami zaiskrzyły jeszcze mocniej i to była najważniejsza kwestia gdzieś, że teraz jest tak, że Oliwia jest tutaj u mnie i że spędzamy ten czas razem i to jest najważniejsze.
A co robiliście po wyjściu z willi? Jak spędzaliście czas?
<laughs>
<laughs> Wiadomo, na początku na pewno było jakieś pranie, no bo tyle walizek i tak dalej, ale jak już się ogarnęliście, przeszliście do porządku dziennego, co robiliście?
Szczerze powiedziawszy,
Z rodziną się przede wszystkim nie poznawaliśmy, tylko po prostu spędzaliśmy czas z rodziną.
tak.
Mhm.
Ja u siebie tam, wiadomo, ciocie, nie ciocie, wujki, wszyscy się po prostu odzywali i tak naprawdę w tym telefonie to po prostu tyle wiadomości, a pierwsze co, no to wiadomo, że kontakt z rodziną, no nie? I ja przede wszystkim też u siebie tam odebrałam swoją tequilę od przyjaciela. Tak, trzeba było trochę spędzić czasu w domu. No i wiadomo, to takie odespanie też troszeczkę, o.
Zgadza się właśnie tutaj rodzina, bliscy, znajomi, przyjaciele, to jest tutaj pierwszy kontakt i w ten sposób spędzaliśmy ten czas. I tyle chyba.
A jak w ogóle wasza rodzina zareagowała na wasz udział w programie? Co mówili jak przyjechaliście do domu?
U mnie pozytywnie, zadowoleni, trzymali za mnie kciuki i fajnie. No u Mikołaja chyba podobnie.
No i ja pierwszy taki jakby sygnał, który odebrałem i pierwszy telefon w ogóle, jaki odebrałem, to było od mojego ojca. No i tylko pierwsze słowa, jakie były, to takie, że synek, jestem dumny, tak więc wtedy już wiedziałem, że pokazałem się z dobrej strony i że jakby nie przyniosłem wstydu żadnego, tak, tym moim udziałem.
A gdzieś nie ukrywam, że obawiałem się, że no różnie może być, nie wiedziałem, czego się spodziewać, tak, więc tym bardziej po prostu z tych słów mojego ojca byłem no, zadowolony i szczęśliwy, tak jest.
Zadowolony i szczęśliwy.
A powiedzcie, czy wy oglądaliście już cały sezon Love Island, czy jeszcze się nie odważyliście?
Jeszcze w ogóle zaczęliśmy oglądać tak naprawdę, bo mimo tego, że już wróciliśmy, to i tak jesteśmy tak po prostu zapchani obowiązkami i tym wszystkim wokół, że próbujemy znaleźć każdą wolną chwilę, żeby oglądać i jesteśmy już przy
Mhm.
Chyba siódmy, ósmy odcinek, tak.
siódmy, ósmy odcinek, tak, no ale też musimy zobaczyć, jak to w ogóle, bo my wiemy to, co tam było w willi, a jak po prostu w 44 minutach, wiadomo, zostało to wszystko złożone, to też musimy zobaczyć, prawda?
Ale nadrabiam.
Dobra, ale jak... Mhm. A jak obejrzeliście już te 7-8 odcinków, to jak oceniacie siebie na ekranie? Było tak samo w willi, czy jednak zostało to trochę inaczej przedstawione?
To tak.
No ja może ja zacznę. Ja co do swojej osoby, do tego, jak chodzę gdzieś tam przed obiektywem, kamerą, podchodzę krytycznie dosyć. No i pierwszy tam strzał, jak zobaczyłem siebie na telewizorze, no to mówię, kurde, no kamera mnie nie kocha, ale teraz zaczynam się przekonywać, że w sumie nie jest tak źle, że gdzieś tam z każdym kolejnym odcinkiem chyba trochę jakby luzowałem i faktycznie jak tak się cofnę myślami do tego, jak to wyglądało tam w willi, no to miałem tak, że ten początek był troszeczkę bardziej stresujący, gdzieś tam jakby sama kwestia zachowania się, dostosowania się do sytuacji, no bo to jest nowa sytuacja, to nowa sytuacja była dla każdego, no ale potem widać, że tego luzu tam troszeczkę bardziej już nabierałem i da się mnie oglądać, bynajmniej ja sam siebie mogę oglądać w kolejnych odcinkach.
Czyli da się trochę przyzwyczaić do tych kamer, nie myśli się o nich cały czas.
No nie, absolutnie, to kwestia była pierwszy dzień tylko tak zapoznania się i tego, że wszędzie są kamery, wiadomo, ale luz, no zapomnieliśmy, po prostu żyliśmy tamtym życiem, tam co się dzieje, emocjami, tym
Mhm.
Tak.
wszystkim, że nawet nie myśleliśmy o tym, że są kamery.
Dokładnie, te emocje sprawiały, że gdzieś w tych pierwszych dniach czy kolejnych w zapomnienie poszło to, że jesteśmy cały czas pod okiem kamery. I to właśnie fajne, bo przez to to wszystko działo się naturalnie, maksymalnie, że nie było jakichś takich, nie wiem, tego napięcia takiego, tak?
Mhm.
Mhm.
A ty jak, Oliwka, oceniasz swoje pierwsze 7 odcinków, które obejrzałaś? Polubiłabyś siebie?
Tak, mi osobiście się podobało. Kwestia tego, że przed kamerą troszeczkę wyglądam bardziej na pulchniejszą i <laughs>
Wcale nie, wcale nie.
co każdy mi to mówi, po prostu ktoś jak mnie zobaczy, że ty jednak no troszeczkę szczuplej wyglądasz.
Nie.
No a co powiedział?
Ja za każdym razem, jak widzę jakieś ujęcie Oliwki, jakąś akcję, no to ja mówię, no nie no, najpiękniejsza w ogóle.
Mhm.
Ja mogłem nie wybrać Oliwki z samego początku i to za każdym razem powtarzam. No i też śmieszna sytuacja co do odbioru tych pierwszych odcinków, to za każdym razem jak widzimy Dominika, to mówię, no nie no, jaki ładny chłopak. <laughs>
No.
<laughs> Słuchajcie, a mam jeszcze takie pytanie, bo Mikołaj, powiedziałeś, że nie wybrałeś na samym początku Oliwki. Jak ci się żyło pod jednym dachem, kiedy Oliwka, która bardzo ci się podobała, no jednak dzieliła łóżko z kimś innym?
No to było dosyć specyficzne, ale u nas jakby tam ten pierwszy kontakt jakiś taki, gdzieś tam porozmawialiśmy i tak dalej, no to było
<laughs> Przed grą w butelkę.
tak, przed grą w butelkę.
Mhm.
Tak, tam gdzieś dopiero powoli zaczęliśmy na siebie nawzajem zwracać uwagę. A gdzieś tam była taka próba na początku zejścia się, która nie wyszła, bo po prostu Oliwia wtedy była, jakby sparła się z Igorem. A potem, no to były różne sytuacje, no nie wiem, jak mam to określić.
No ale w każdym bądź razie summa summarum tak miało być po prostu, że teraz jesteśmy razem i wyszliśmy z Willi razem.
To...
Słuchajcie, ja się bardzo cieszę, że udało wam się pokonać te wszystkie programowe trudności, niesnaski, niedobrane pary i że ostatecznie wszystko dobrze się układa. Ale mam jeszcze takie pytanie, bo Oliwka, ty dosyć emocjonalnie zareagowałaś na decyzję Igora. Padły dosyć ostre słowa, pewnie wiesz, o którym momencie mówię. Widzowie byli oburzeni twoim zachowaniem, chociaż wiadomo, no, są emocje, wiadomo, każdy czasami coś w emocjach powiedział, czego może do końca powiedzieć nie chciał. Czy ty byś chciała dzisiaj coś powiedzieć Magdzie?
Ogólnie to, słuchaj, chciałabym po prostu powiedzieć, że jeżeli kogoś uraziłam, to przepraszam bardzo. No.
<laughs> Dobra, notuję w takim razie. Słuchajcie, bo mam jeszcze takie pytanie odnośnie pozostałych par. Komu wróżycie największą miłość, najdłuższą, taką aż po grób?
No, najdłuższa miłość, wiemy po prostu komu, czyli ja mówię imię. <laughs> Dobra, no Julka.
Dobra. Julka i Dominik. Myślę, że im przede wszystkim wróżymy tutaj tą największą miłość, to największe uczucie. Zresztą to było widać już w Willi, że jak oni wiele spędzali tego czasu, jak oni ze sobą rozmawiali.
Mhm.
No także tutaj chyba to jest Jednogłośny werdykt. No.
Tak, tak po prostu czuć od nich te, nawet tam w willi czuliśmy po prostu takie, nie wiem, no jakby to powiedzieć, takie wibracje, takie po prostu, taki przepływ energii, tej, jednak takiej miłości jakby nie było, po prostu no, fajnie, fajnie na nich się patrzy i super, naprawdę. Życzymy im powodzenia.
Ja się oczywiście do tych życzeń przyłączam. Nie ukrywam, że no nie dało się nie zauważyć, że ta dwójka ma się ku sobie. A słuchajcie, jest jakby w tym samym czasie emitowany konkurencyjny program konkurencyjnej stacji Hotel Paradise. Czy nie macie czegoś takiego, że na przykład czegoś zazdrościcie uczestnikom hotelu, czego nie było na przykład w willi Love Island?
Szczerze powiedziawszy, to my w ogóle nie oglądaliśmy Hotelu Paradise, tylko wiemy, że był emitowany wtedy, kiedy Love Island.
Mhm.
Nie oglądaliśmy, nie znamy uczestników i no nie wiemy po prostu, na czym to za bardzo polega. Wiemy tylko, że są chyba na Bali, więc fajnie, że są na Bali, nie? Ale my byliśmy w słonecznej Hiszpanii, w Maladze, więc to też po prostu fajnie.
Taka główna różnica chyba między tymi dwoma programami jest taka, że wy macie jedną wspólną sypialnię, a do kryjówki możecie pójść, kiedy zasłużycie, a wykonacie jakieś zadanie albo kiedy po prostu producenci podejmą taką decyzję. W hotelu Paradise oni mają osobne sypialnie. Po prostu przez cały program i w tych sypialniach po prostu się rotują. Nie wolelibyście, żeby tak było, czy jednak ta kryjówka daje takiej wyjątkowości tej pierwszej spędzonej samotnie nocy?
Tak, zdecydowanie. Nie, nie, to jest wyjątkowy moment.
Tak, tak.
Gdzieś tam ten czas, który spędzamy cały czas z wszystkimi mieszkańcami willi.
W sypialni, tak, no śpimy razem,
No tak.
Mhm.
przyzwyczajeni jesteśmy do siebie, ale wiadomo, ta kryjówka jest tam wyjątkowa, no, że można spędzić po prostu czas sam na sam.
Wyjątkowa, tak. Wyciszyć się, pogadać sobie na odosobnieniu, to jest fajna sprawa, fajne jakby takie wyróżnienie w pewnym momencie i to dodaje takiej wyjątkowości po prostu.
Mhm.
Słuchajcie, ludzie już was rozpoznają na ulicy?
No, no tak, tak.
Tak, jest tak, właśnie to jest dosyć specyficzne tutaj takie sytuacje. Ja czasami nie wiem, jak mam się ustosunkować do tych sytuacji, no bo ktoś na przykład, jakaś dziewczyna czy ktokolwiek mówi, o, Mikołaj z Love Island, no ja tak stoję, no mówię, no cześć.
<laughs>
I
<laughs>
trzeba jakby musimy się przyzwyczaić do takich tutaj pewnych sytuacji.
Mhm.
Tak jak tutaj mówiliśmy gdzieś tam w trakcie programu, no ja w ogóle gdzieś jak zapomnienie poszło to, że to jest w telewizji, że to wszyscy oglądają, a tu szczególnie w Lesznie, skąd pochodzę, no to się cieszyło taką popularnością, że tu jak idę przez ulicę, to każdy mnie zaczepia i się pyta, jak było, że są dumni w sumie ze mnie, tak, że z tego jak się pokazałem w programie,
Mhm.
To same generalnie spotykam się z samymi pozytywnymi opiniami.
Tak, to jest w ogóle fajne tak naprawdę, że my byliśmy tam, a ludzie tutaj tak naprawdę wszędzie oglądając nas, to też to przeżywali razem z nami i też dostawaliśmy wiadomości, że i też płakali razem z nami i po prostu to jest takie fajne i pogadać z miłą chęcią pogadamy zawsze i same pozytywne po prostu rozmowy są.
Co w ogóle zamierzacie zrobić teraz z tą popularnością, która na was spływa po programie? Macie już jakieś plany na to, co będziecie teraz robić?
A więc tak, no powoli próbujemy się do tego w jakimś tam stopniu przyzwyczaić.
Mhm.
I czy jakiś plan, no na razie co, no. Jeszcze jakiś taki nie wiadomo jaki plan, to raczej...
No, na razie u mnie następuje nauka social mediów.
<laughs> Tak, ja jestem nauczycielą Mikołaja po prostu co do tego.
<laughs>
Zgadza się, bo tak jak mówiłem, ja krytycznie podchodzę z reguły do tego, jak gdzieś tam zrobię sobie zdjęcie czy coś i dla mnie to jest czasami wyzwanie gdzieś tam dodać ten odpowiednie zdjęcie.
No. <laughs>
Ale to jest chyba no, taki jestem po prostu i gdzieś ta kwestia też przyzwyczajenia się czy takiego treningu po prostu, gdzie się przystosuję do tego i potem już będzie z górki.
Kwestia po prostu, no.
Oliwka, ty jesteś jeszcze bardzo młoda. Możesz w każdą stronę pokierować swoją karierą. Czy masz już jakieś plany na przyszłość? Wiesz, czym chciałabyś się zająć?
Mhm. No to tak, powiem tak, że program mnie pochłonął bardzo, bo ja to dopiero jestem świeżo po maturze, prawda? Zdałam maturę i w planach mam się wybrać na studia, tylko teraz jest taka kwestia po prostu, że natłok tych całych spraw i tak dalej, to no to tak
Mhm. Mhm.
To ciężko jest, musimy, tak jak mówiliśmy na początku, uporządkować jakieś takie sprawy bieżące,
ciężko. Tak.
Mhm.
Ale no. <laughs>
że ruszyć do przodu, a właśnie no gdzieś po tych 7 tygodniach nieobecności tego się nawarstwia dosyć sporo. Są pewne jakieś możliwości, tutaj jakieś propozycje, opcje i tak dalej, no ale to trzeba wszystko podejść do tego z chłodną głową po prostu i z rozwagą, tak?
Tak. Tak, i pomimo tych, dajmy, jak są jakieś tam propozycje i tak dalej, że my teraz zaczynamy takie życie, jakby nie było troszeczkę medialne, to ja w planach, no na studia chciałabym, na studia dziennikarskie i zobaczymy co później, no.
Mhm. Kochani, tego Wam życzę. Bardzo Wam dziękuję za rozmowę. Naprawdę strasznie się cieszę, patrząc na Was, jak jesteście tacy piękni, opaleni, uśmiechnięci i przede wszystkim razem. Jeszcze może zapytam Was na sam koniec o taką jedną rzecz. W Love Island, w programie, była taka konkurencja, że musieliście, znaczy dziewczyny musiały przedrzeźniać i udawać swoich partnerów. Oliwka, wtedy zrobiłaś naprawdę super Mikołaja i teraz ja chciałam zapytać, czy po tych wspólnie spędzonych chwilach już poza willą jest jeszcze jakaś inna cecha, która tak działa ci na nerwy?
Szczerze powiedziawszy, to nie, już to nawet Mikołaja E to mi nie działa na nerwy.
Czasem się pyta, czy miałem stwierdzone ADHD.
Tak.
Niektórych momentach, ale nie, chyba nie ma jakichś takich.
Nie jest, nie ma nic tak naprawdę teraz, co by mnie jakoś denerwowało. Nie, tak jest, no tak jak mówiłam, to nawet E, już tego nie słyszę, tego E, no nie, więc spoko.
Okej. Mikołaj, a ty?
Ja w ogóle tego E tak dużo nie robię, bo to było takie uwydatnione tam, a tak naprawdę to E to my z Dominikiem podczas treningu po prostu robiliśmy sobie bardziej tak dla fanu, przy jakichś tam, nie wiem, ćwiczeniach siłowych
Mhm.
I się tak przyjęło.
i wszyscy to podłapali i gdzieś tam to E było wydatnione właśnie w tym odcinku, czy tutaj przez Oliwię. I to jest śmieszne, no i...
No, śmieszne, no.
Tak, bardzo to jest śmieszne. Mikołaj, a powiedz, a ty znosisz wszystkie wady Oliwki poza willą?
Ale Oliwka nie ma wad.
Czy ja mam wady?
Ach, wspaniała odpowiedź. <laughs> Właśnie na to czekałam. Kochani, co mi pozostaje wam życzyć? Dużo miłości, dużo wytrwałości, nie dajcie się wciągnąć w jakieś wiry i zakamarki show biznesu. Trzymam za was mocno kciuki. Oliwia, życzę, żebyś dostała się na wymarzone studia. Tobie, Mikołaj, życzę, żebyś poukładał sobie wszystkie sprawy. No i czekam na informacje o przeprowadzce w końcu.
Dobra. <laughs> Dziękuję bardzo również.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie, trzymajcie się, pa!
Pa.
Pa, pa.